Ten, kto go zabił, zawiśnie. Wiesz może, kto to był? Nie wiem. Na pewno, bo jak kłamiesz, to też zawiśniesz. Naprawdę? Naprawdę kurde. No dobra, ja zleciłem zabójstwo. Zabił człowiek imieniem Pedro. Jest nowicjuszem w klasztorze Innosa. Rozumiem, jako że miałeś jedynie pośredni związek z tą sprawą, muszę cię wypuścić. Zmykaj stąd, muszę dokończyć śledztwo. No dobrze, na razie.
Witaj przyjacielu, mamy z Markiem fajny pomysł, jak załatwić szefa jaszczurów. Chcesz posłuchać? Jest genialny, naprawdę.
No to mów, zamieniam się w słuch.
Dobra, umówiliśmy spotkanie z pewnym magiem, który dowodzi jedną z grup jaszczurów. Spotkamy się na wzgórzu za farmą Lobarta. Nigdy nie ma ze sobą obstawy. Zabijemy go, weźmiemy jego magiczny przywoływacz i pogadamy z jego szefem. Po czym go zabijemy. Wrócimy triumfalnie do miasta i zostaniemy bogaczami. I może zwiejemy z tej cholernej wyspy.
To jest tak głupie, że aż genialne.
Wiem, wrzut, to jest Mark odgrywa całkiem sporą rolę w tym. On wszystko załatwił i szpiegował tego kolesia. Hagen wie, kto to jest i jesteśmy bezpieczni.
Wszystko ładnie, zaraz się przygotuję do walki. Przyjdźcie na plac wisielców po mnie, jak trzeba będzie iść.
Dobra.
Więc to ty jesteś tym mrocznym magiem, którego mieliśmy spotkać. Wyglądasz, chym, nietypowo. Bo nie jestem zwykłym czarnym magiem, jestem renegatem. Nazywam się Psztymucel i żadnych uwag, bo zrobię wam z mózgu sałatkę a la zombie. Twoje imię nie ma znaczenia, bo i tak zaraz umrzesz. To jest pułapka. Matko, dałem się nabrać, ale mój szef przyjdzie i mnie pomści. Błahahaha, a wtedy będziecie błagać o litość. Gniew Beliara dopadnie każdego. Zobaczymy, pajacu, wracaj do swojego pana.
Gin szmato. No to się udało. Teraz jedynie musimy poczekać na tego szefa. Kiedy będzie? Jak użyjesz kamienia, to wezmę rzeczy tego trupa, mogą się przydać. Ten kostur fajnie wygląda. No i ten kamień.
Kto zaraz będzie? O kogo ci chodzi, zabójco?
O ciebie, ale powiedz najpierw, czemu atakujesz miasto? Chcesz ich po prostu zabić, czy...
Nie, mój pan chce zdobyć Khorinis, by wysłać tutaj szychorków na kontynent. Wtedy Beliar wygra wojnę z Innosem.
A ty, czemu mu służysz i skąd wiedziałeś o naszych planach? Masz szpiega paladyna?
Dokładnie, on dostarczył mi wszystkich informacji o was i waszej drużynie. Nie udało mu się załatwić Bezia w klasztorze, ale teraz może się udać.
Witajcie, przyjaciele. Lotar, dzisiaj nabrałem podejrzeń, zleciłem zabójstwo i ty mnie puściłeś wolno. Ponadto złożyłem fałszywe zeznania. Dodatkowo kazałeś mi zmykać bardzo szybko, jakbyś chciał coś ukryć. Co to było? Mów, zanim cię przebiję. No no, całkiem dobry z ciebie detektyw, dajemy ci jedną szansę, dołącz do nas, a zawładniemy tym światem, będziesz miał nieograniczoną moc. Nie skorzystam. Więc giń.
No no, całkiem nieźle. Ale to i tak koniec jednego z was. Jesteście już uwięzieni w zaklęciu unieruchomienia.
Nie, Fletcher. Zaraz cię ukatrupię. Co się z nimi stało? Opuścili ciała i teraz są duchami, nie można ich już zabić. Zabierz ciało Fletchera i wracamy do miasta. Musimy o wszystkim powiedzieć paladynom.